Oto wieża Sony C M T G P X siedem. Jak widać gra, jak raczej słychać. Nawet jest pilot. Działa. Gra. Z płyt. Z kaset nie, nie wiadomo, bo pasek jest trafiony. To jest, to jest mechanizm, identyczny jak w C P X jeden i W M siedemdziesiąt. Ale największy jest problem, i to jest wada tych wież, że nie działa wyświetlacz. Lubi padać właśnie wyświetlacz tutaj. Nie wiem, co jest z tym wyświetlaczem grane, może wy wiecie, czy odpowiecie. Ale wieża grać próbuje nawet. Fajne kolumny. Jeszcze antenka była. Pierwszy raz jej słucham, ale ta mnie zaskoczyła. Szkoda jej nie naprawiać. Śmiem twierdzić, że ona jest mocniejsza od mojej C P X jeden. Ta też jest moja, ale tej co używam na co dzień. To jeszcze S L G. Teraz ją podłączyłem niedawno, przed chwilą dosłownie. Ta piosenka, co tu teraz leci, powstała w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Nie brzmi jak z lat dziewięćdziesiątych. Brzmi, brzmi tak świeżo, że normalnie nie wierzę, że to powstało w latach dziewięćdziesiątych, a powstało. I to jeszcze w pierwszej połowie.
Am I a dreamer? Am I a dreamer?
Ogólnie ta płyta była w tej wieży L G. Z elektrośmieci ją wyciągłem. Już ją kręciłem kiedyś, o monitor znalazłem wczoraj. Nie wiem, czy działa. Może działa. Nie wygląda, jakby był traf-, jakby był trafiony. Zacina się płyta. Największy jest właśnie problem taki w tym, ale zakłócenia łapie z telefonu. Największy jest problem w tym, że ta wieża nie można ustawić radia, bo nie widać, jaka jest częstotliwość, nie widać, jaki jest tryb strojenia ustawiony. A jak jeszcze się nawet trafi, to nie wiadomo, nie wiem, czy ta wieża kasuje ustawienia radia, czy odbiera nadal. Ale chyba kasuje, no. Tak, te, tak mają te wieże. Ale łapie zakłócenia. Tuner. O. Antena niepodłączona. Ale nie wiem, co jest właśnie z tym wyświetlaczem. W tych modelach podobno tak jest. Tutaj śmiga, ale też jeden był trafiony. Jedno nagranie na YouTubie jest, gdzie trafiony jest wyświetlacz tej L G. A u mnie jest trafiony niestety w Sony. Pierwszy raz mi się takie coś, coś ten trafiło. Miałem tylko podświetlenie. Tak to spalam diody podświetlenia w L C D, ale to jest V F D. No niestety, nie świeci. Ciekawy byłem zawsze, czy to ta Sony da radę, czy nie da rady. Nie da rady. No niestety. Pocze-, musi ta wieża poczekać na lepsze czasy, ale powiem szczerze, jak teraz by posłuchałem, o, dźwięk jest naprawdę dobry. Tu jest druga kolumna, to jest reszta części. To wygląda strasznie tandetnie, strasznie tandetnie zrobione, to chyba fabryczne. O, jest tył tej wieży, osłona radiatora z wentylatorem od razu. Nie ma wy-, nie ma wyjścia optycznego, co ciekawe. <laughs> Ale mi niepotrzebne jest. sto watów rzekomo. Razy dwa. Na sześćdziesiąt. Ale nie wiem, ile to ma w rzeczywistości, to jest układ w salonie. S T K cztery trzy trzy.
zero dwadzieścia. Nie pamiętam, w której to wieży było. Chyba w E C pięćdziesiąt był taki sam. Albo w jak, jak to się, jak ta wieża się nazywała? B X siedemdziesiąt siedem. Też był S T K tej serii. dwadzieścia, dwadzieścia na kanał miały w tych wieżach. To może być więcej. Nie wiem, nie, nie patrzyłem jeszcze tego specyfikacji tego układu. Dobra, ja kończę, bo już za dużo. O, nie, ten. Wieży, która jest częściowo niesprawna. Niby wszystko działa oprócz wyświetlacza, ale jednak bardzo to przeszkadza. No i w, w magnetofonie pasek do wymiany, no. Ten mniejszy.
Zostałem gangsterem, historia prawdziwa Macieja Że wśród naszych słuchaczy, wśród mieszkańców Kutna jest wielu takich, którzy bardzo lubią oglądać filmy.
W C P X jeden też wymieniłem niedawno. Dobra, koniec tego dobrego.
Mamy końcówkę roku, więc podsumowań.
Jak ktoś zna ten, jak ktoś wie, co się w tej, co w tej wieży jest uszkodzone, niech mi tu pisze.
Na pewno podsumowania roku będzie i dla Was. Rok to to nowe oglądały premiery
Zobaczę, co się da zrobić. A jeżeli nie, muszę sobie kupić ten, lutownicę i lutownicę mam, ale lipną i muszę sobie kupić multimetr, bo bez tego to mi trudno trochę naprawiać to wszystko.
Kino Kutnowskiego.
Trudno, nie da się. No dobra, ja kończę, miałem kończyć, a teraz muszę. Salut.